No miło by było.
To może też bym się...
Pół minuty ciszy dla Konrada Głowy.
Się musi skupić się musi.
Słuchajcie, przechodzimy do tak zwanej rundy finałowej z zamkniętymi drzwiami. Sytuacja jest zupełnie, absolutnie
Masakryczna.
Opanowana.
napięta.
Wszystko w porządku.
Słuchajcie, no to ja przypomnę dla tych osób, które przyszły niedawno, że można głosować ile się chce i dowoli na autorów, którzy przypadli do gustu.
Systemem.
A jaka jest metoda głosowania?
Tak jak łapka do góry i liczenie.
Ręczna. I przycisk naciskamy.
Kto zechciałby zagłosować w rundzie finałowej
Zdążyłeś. Teraz ja pójdę, nie
na Justynę Paluch, zawodniczkę numer 1, to poprosiłbym o podniesienie ręki do góry. Jak tam na górze jest? Lusterko?
Zero.
Lusterko wszystko ci powie.
Zero.
Nic, tak? Nic tam nie ma.
Zero, zero.
I tu jest tak, raz, dwa, Justyna siebie nie głosujesz? Standard 3, 4, 5, 6, 7, jest 8, jest 9, jest 10. Konrad, ty też? Jest 11 głosów na Justynę Paluch. Brawo na Justynę Paluch. Zawodnik numer 2, Szymon. Kto zechciałby, Szymon wstań, przypomnij się. Kto zechciałby zagłosować na Szymona, poproszę o podniesienie ręki do góry. Jest już, widzę, jakaś góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, zima, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. O Jezu! 27 głosów. Żaden autor w dzisiejszym dniu nie zdobył jeszcze 27 głosów.
Czy ktoś to pobije?
Zawodnik numer 3 finałowy Jurek. Słuchajcie, jeśli ktoś zechciałby zagłosować na Jurka, poproszę o podniesienie ręki do góry. Góra w ogóle nic. Zero. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tam jest 9, 10, 11, 12. 12 głosów dla Jerzego, brawa dla Jerzego.
Raz, dwa, trzy, czwartym zawodnikiem The Battle of Seven Words Jadwiga Skowrońska pod lustrem. Jadwiga, wstań, pokaż się, przypomnij.
Skowron do diabła!
Może ktoś się zlituje jeszcze.
Zapisuj sobie!
Słuchajcie, kto głosuje na Jadwiga, poproszę o podniesienie ręki do góry. O, jest jakaś tam góra. Jest dwa głosy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 i 25. Dostałeś dupę! Dwoma głosami, a już myślałem, że będzie mniej.
A górę? Policzyłeś górę? Liczyłeś górę?
Liczyłem górę. 25 głosów dla Jadwigi Skowron, czyli zajmuje w tej chwili drugie miejsce, bo absolutnie w ogóle nieważne. Słuchajcie, ostatni zawodnik Marysia. Kto zechciałby zagłosować na Marysię, poproszę o podniesienie ręki do góry. Na górze nic. Tu jest raz, dwa, tu jest trzy, tu jest 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 kalambur. Jeszcze nie, pomyliłem. Jeszcze raz, pomyliłem się. Jeszcze raz, poproszę o podniesienie ręki do góry. Tutaj nic nie było, tutaj jest tak, raz, dwa, trzy, jest 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17 głosów uzyskuje Marysia.
Towarzyskie inklinacje, kurwa.
I tym samym kolejną edycję The Battle of Seven Words wygrał kolega Szymon. Zapraszam cię, Szymonie.
Szymon stawia!
Szymonie, rozumiesz, że wygrywasz stówę i musisz się tutaj przepić, tak? Tak. Szymon uzyskał dzisiaj 27 głosów, wygrał o dwa głosy z Justyną Skowron. Wielki, wielki sukces Szymona dzisiejszego dnia. Szymona w ogóle pierwszy raz na oczy widzę i bardzo się cieszę, że wygrał. Szymonie, przyjaźń swój jeszcze raz tekst. Zapraszamy. Proszę o ciszę. Szymon, masz... Nie, zróbmy inaczej, masz 2 minuty, żeby napisać jeszcze jeden tekst. <laughs> Nie wiem.
Następny z następujących podanych 14 słów.
7 słów. Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Ile to jest 100 podzielić przez 27?
Terapia. Zakoleguj się ze mną. W psychiatrycznej kabale jest miejsce dla każdego. Ślimak usuwa zbędny czas. Przechodzisz na drugą stronę elektrowstrząsów. Wiem, że jesteś w drodze. Przyjaciółki już nie całują jak dawniej. Chleb smakuje grzechem, a krew kapie z ciała wyobraźni. To nie lincz, kochanie. Ten pan naprawdę ma w chusteczce twoje mleczne zęby.
Słuchajcie, był też taki pomysł w Kalamburze, żeby teksty, które zostały napisane tutaj, przywiesić gdzieś do ściany, więc jeśli możecie i jesteście nawet anonimowo zupełnie, możemy te teksty sobie gdzieś tutaj przybić i będą sobie wisiały, na przykład do następnej edycji Debata Seven Words, która już niebawem. Wszystkie informacje na stronie www.magazyncegła.net.